Hej, jestem w Pięciu Dębach w Supraślu i będę wędził schab. Wrzuciłem go do solanki, a potem wrzucę go do wędzenia, żeby był piękny, pyszny i aromatyczny, bo lubię robić swoje wędliny, żeby wiedzieć, co jem. Moi drodzy, nie od dziś wiadomo, że producenci jedzenia bardzo często oszukują, więc wędzą różnego rodzaju smarami, kombinują, dodają karmelu, żeby kiełbasa była ciemniejsza. Kiedy robicie to sami, wiecie, co wsadzacie do wędzenia, wiecie, czym wędzicie i wiecie, co jecie. A kiedy wiesz, co jesz, to jesz zdrowiej. Po prostu. Black Friday bez ściem. Idealna opcja na to, żeby kupić grilla Koler taniej. dwudziestego drugiego listopada o godzinie dwunastej możecie kupić grilla Koler do tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu złotych taniej dzięki wpisaniu e, kodu, który znajdziecie w tym filmie. Oto ten piękny schab w solance. pięcioprocentowy roztwór soli, do tego troszeczkę czarnego pieprzu i to wszystko dwadzieścia cztery godziny siedzi w lodówce, dzięki czemu będzie schab soczysty, słony i pyszny. Kiedy jest mięso, które nie jest tłuste, to jest najlepszy sposób na to, żeby nadać mu smaku. Najpierw namaczam zrębki wędzarnicze. Wrzucam je do miski i zalewam wodą, żeby troszeczkę postały. Uuu, elegancko. Po dwudziestu czterech godzinach wyciągam schab z solanki. No i cóż można zrobić? Trzeba dodać przyprawy ziołowej Koler. A co tu jest? Pieprz ziołowy, sól morska, pieprz pomarańczowy, wawrzyn, jałowiec, ziele angielskie, kminek, cząber, lubczyk, imbir, estragon i rozmaryn. W tym momencie już mogę wrzucić go na grilla i zająć się resztą. Tacka aluminiowa ląduje na jednym z aromatyzerów, a tutaj pojawia się sok jabłkowy. To może być też piwo, whisky albo zwyczajna woda. Sok wlany, teraz namoczone zrębki lądują w skrzynce wędzarniczej. Przykrywam, stawiam na drugi aromatyzer i dzieje się magia. Pyk, pyk. Kontrolujcie temperaturę, tak do stu czterdziestu stopni trzy cztery godziny. Sprawdzajcie, dotykajcie mięsko. Jeżeli wyparuje cały sok jabłkowy, dolejcie więcej. Jeżeli zrębki będą wysuszone, dolejcie troszeczkę wody albo dodajcie najlepiej świeżo zalane zrębki. Kontrolujcie wędzenie, a będzie naprawdę pyszne. Jestem bardzo ciekaw, jak smakuje ten schab, bo on leżał w solance przez dwadzieścia cztery godziny. Wygląda pięknie. Uh! No i to jest konkretny kawałek mięska. Zaglądamy do środka. Zajrzyjmy.
No jest pięknie. Wykroję sobie plasterek. Widać, że jest bardzo soczysty. Uhuhu. Uh. Mm, jest mięciutki. Jest pyszny, słony, jest ziołowy z zewnątrz i fajnie czuć aromat dymu. Pamiętajcie, że w tym filmie ukryty jest kod, dzięki któremu możecie kupić grilla Koler do tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu złotych taniej. Więc znajdźcie kod, wpiszcie, kupcie grilla i róbcie takie fantastyczne rzeczy razem z nami.